Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj zaczynam nowy cykl dotyczący tego, jak fizycznie można opisać zasady działania różnych, różnych przedmiotów, czy, czy też narzędzi, czy też praw natury. I na pierwszy ogień kuchenka mikrofalowa i fizyczna zasada działania. Po prawej stronie jest jakiś taki szybki rysunek, prosty rysunek prostego urządzenia, jakim jest kuchenka mikrofalowa. No i zaczynam omawianie tego, jak ona działa. Czyli krótkie wprowadzenie. Jeżeli chodzi o kuchenkę mikrofalową, to jest to oczywiście urządzenie, które służy do szybkiego podgrzania lub zagotowania żywności przy użyciu mikrofal, czyli promieniowania elektromagnetycznego o częstotliwości około dwa i pół gigaherca. Jest to długość fali około dwanaście przecinek dwa centymetra. Zasada działania opiera się na oddziaływaniu fal elektromagnetycznych, oczywiście z cząsteczkami wody, które znajdują się gdzie? No oczywiście w jedzeniu, które podgrzewane jest przez nas. Jak to się dzieje? No te cząsteczki wody w jedzeniu, one zaczynają drgać, co prowadzi de facto do wzrostu temperatury przez tarcie dielektryczne. Jeżeli chodzi o samą budowę kuchenki mikrofalowej i funkcję poszczególnych elementów, no to takim, można powiedzieć, sercem kuchenki czy, czy kluczowym elementem jest magnetron. Magnetron to jest jakaś nazwa własna nadana, natomiast mówiąc wprost, jest to lampa mikrofalowa, no, która generuje fale elektromagnetyczne. Działa na zasadzie oddziaływania pól elektrycznych i magnetycznych z ruchem elektronów. Jeżeli ktoś by chciał dokładnie zgłębić ten obszar, no to oczywiście zapraszam, zapraszam do, do materiału, który, który jest przygotowany u mnie na, w, na kanale. Zapoznam, zapraszam do, do zapoznania się z nim, szczególnie elektryczność i magnetyzm, nawet szkoła średnia to będzie coś, co, co myślę wystarczy. I dalej idąc.
Czyli tak, działa oczywiście na zasadzie oddziaływania pól elektrycznych i magnetycznych z ruchem elektronów. No i elektrony emitowane są z katody i one są, można powiedzieć w cudzysłowie, zakręcane polem magnetycznym, czyli zmienia się ich, ich kierunek i to się dzieje wszystko w komorze rezonansowej. Co to powoduje? No powoduje to indukcję fal zwanych mikrofalami. Typowa moc wyjściowa to jest tam około sześćset do tysiąca dwustu watów. Jeżeli mielibyśmy krótko podsumować fizykę działania magnetronu, no to można to opisać w ten sposób, że elektrony krążą no, po takiej krzywej, można powiedzieć krzywej spiralnej w polu magnetycznym. Komory rezonansowe wzbudzają drgania w paśmie dwa przecinek czterdzieści pięć gigaherca i energia mikrofalowa wypromieniowywana jest przez antenę magnetronu do falowodu. I tutaj na rysunku umieściłem informację, gdzie mamy magnetron. Jest to rysunek naprawdę mocno poglądowy. Tutaj widać, że z, z magnetronu jest umieszczony zwykle właśnie po prawej stronie, to znaczy tam, gdzie są, po tej stronie, gdzie są, gdzie są umieszczone wskaźniki do sterowania, czy też przyciski do sterowania kuchenką mikrofalową. No i, i co? I energia, tak jak wspomniałem, mikrofalowa wypromieniowywana jest przez antenę magnetronu do falowodu. Tutaj to widzimy. O, hyc, hyc. Dobra, co mamy dalej? Mamy oczywiście falowód. Falowód. Co to jest ten falowód? No to jest taki przewodzący kanał metaliczny, który, jak widać tutaj też na rysunku, on kieruje falę z magnetronu do wnętrza komory kuchenki. Jak widać tutaj te, te czerwone tutaj na rysunku fale, to właśnie są te fale z magnetronu, które są kierowane właśnie przez falowód do wnętrza komory kuchenki. No i fala propaguje się w trybie falowodowym. Co ważne, ona praktycznie, tutaj mała gwiazdka, ale praktycznie można tak założyć, no, ona propaguje się bez strat do otoczenia, aż zostanie wypromieniowana do komory tak zwanej roboczej. Tutaj zaznaczyłem tą komorę roboczą, czyli to jest tutaj, tutaj gdzie potrawę, którą chcemy podgrzać albo ugotować, no, możemy, możemy włożyć.
Także tak działa falowód. Mamy oczywiście komorę kuchenki, czyli to wnętrze kuchenki, które jest w zamkniętej przestrzeni, ekranowane metalem. Dlaczego metalem? No jest to taka typowa, można powiedzieć, klatka Faradaya, w której znajdują się talerz obrotowy, odbłyśniki, no i ekranujące, ekranujące ściany. Co ważne, jak zobaczycie, jak zobaczycie, jak spojrzycie na drzwiczki, to jest tam szyba, ale w szybie jest wbudowana taka siatka. Jest to ekran elektromagnetyczny i otwory tej siatki są mniejsze niż długość fali mikrofalowej, czyli mniejsze są niż dwanaście centymetrów, więc fale nie mogą się przez nią wydostać. Dlatego generalnie nie uciekają z mikrofali. Światło widziane, no to długość fali, tak jak pamiętamy jeszcze ze szkoły średniej, to jest około pięćset nanometrów, przechodzi przez tą, przez tą siatkę, dlatego można po prostu patrzeć do wnętrza, ale mikrofale nie mogą się wydostać z, z wnętrza na, na zewnątrz i tym samym no, nie, nie wpływają w ogóle na, na nas, czyli na organizm żywy. Co to, co ta siatka gwarantuje? No, gwarantuje nam bezpieczeństwo radiacyjne, czyli fala de facto nie oddziaływuje na nas albo na inne organizmy żywe, czy też produkty, które znalazłyby się w dość bliskiej odległości od owych drzwiczek. Jeżeli chodzi, może przejdźmy dalej, jesteśmy na punkcie trzecim. Jeżeli chodzi o fizyczny opis działania kuchenki mikrofalowej, to jeszcze raz, tak jak wspomniałem, mikrofale oddziaływują z cząsteczkami wody. To są cząsteczka wody, tak jak już też tłumaczyłem w jednej z moich lekcji, no to to jest dipol elektryczny. No i w polu oscylującym o częstotliwości tam dwa przecinek czterdzieści pięć gigaherca, no to jest dwa przecinek czterdzieści pięć, dwa i pół gigaherca, można to lekko zaokrąglić. Cząsteczki wody zaczynają oscylować. Do czego to prowadzi? No przede wszystkim ta oscylacja prowadzi do tarcia między, międzycząsteczkowego, co z kolei też prowadzi do wzrostu energii wewnętrznej. Energia wewnętrzna to efekt oczywiście opisywany przez termodynamikę. Tu zachęcam do tego, żeby jeżeli ktoś nie wie, nie wie co to jest albo, albo z czym to się w cudzysłowie je, to zapraszam do, oczywiście na moim kanale jest to, jest to wyjaśnione w obszarze związanym z termodynamiką. No i do czego jeszcze prowadzi? No prowadzi oczywiście do wzrostu temperatury żywności, na czym nam, nam w sumie zależy. Jakie zjawiska w ogóle zachodzą? No to zachodzą oczywiście straty dielektryczne. Na czym one polegają? No polegają na tym, że jest to przekształcenie energii pola elektro, elektromagnetycznego no, w nic innego jak ciepło.
Mamy do czynienia oczywiście z innym zjawiskiem też, czyli polaryzacja dipolowa ujawnia nam się, czyli orientacja cząstek wody jest zgodna z kierunkiem pola. No i mamy do czynienia z odbiciem fal od metalowych ścian. Co to, co to powoduje? No powoduje to interferencję i tworzenie się fal stojących, stąd, stąd no, technologiczna, technologiczna rzecz wewnątrz komory, czyli talerz, na którym stawiamy, stawiamy pokarm do, do podgrzania, on się obraca, aby jedzenie równomiernie się nagrzewało. W innym przypadku jedzenie, tutaj jeszcze zaprezentuję, w innym przypadku jedzenie nie nagrzewałoby się równomiernie. Dobra, przechodzimy trochę mocniej w fizykę, wejdziemy, ale tylko na krótko. Jakie zjawiska fizyczne zachodzą i czym to się opisuje, tak? Czyli jaki jest opis ilościowy. No, częstotliwość mikrofal, no to oczywiście nasz słynny wzór na długość fali. Oczywiście na górze mamy C, czyli prędkość światła w próżni. Tutaj mamy N I, czyli, czyli częstotliwość. I oczywiście to jest ta długość fali, to jest w przypadku mikrofal, to jest tam dwanaście przecinek dwa około centymetra, tak? I mamy bardzo, drugi bardzo ważny wzór, czyli absorpcja energii. Absorpcja energii jest też nazywana stratą dielektryczną. Elektryczną. P, czyli, czyli właśnie ta moc absorbowana. Może ja to opiszę, że to jest, tutaj jest moc absorbowana. Absorbowana. No, mamy omega, czyli częstość kołowa. Przypominam, że omega to ze szkoły średniej wiemy. Jeżeli ktoś, ktoś nie pamięta albo nie wie, o czym, o czym tutaj opowiadam, to zachęcam do tego, żeby obejrzeć, obejrzeć jedną z moich lekcji na temat częstości kołowej. To jest oczywiście dwa pi ni. W szkole średniej się zapisuje jako dwa pi f, bo częstotliwość się zapisuje jako, jako, jako f. To jest w sumie równa się, równa się można zapisać, bo to jest tylko, tylko tak zwana literka, która opisuje tą samą, tą samą wielkość fizyczną. Epsilon zero to oczywiście przenikalność próżni. I co? I mamy E do kwadratu. Natomiast E do kwadratu to jest oczywiście na, E to jest natężenie, natężenie pola. Mamy tutaj dwie wielkości, które są takie inne niż, niż taki standard. No pierwsza to jest tak zwana część przenikalności dielektrycznej. I ta część urojona przenikalności dielektrycznej, wchodząc już mocno w fizykę, no to, to ona pojawia się głównie w opisie zachowania się dielektryków w polu elektromagnetycznym i wprowadza się wtedy, wtedy tak zwaną zespoloną przenikalność dielektryczną. I ta zespolona przenikalność dielektryczna składa się z E prime, czyli części rzeczywistej przenikalności, która odpowiada generalnie za zdolność materiału do gromadzenia i przechowywania energii pola magnetycznego. Może ten, ten wzór zapiszę, czyli to jest epsilon równa się epsilon prime, i o tym mówiłem, i od epsilon bis. Dobra, i, a natomiast epsilon bis to jest część urojona przenikalności i za co ona odpowiada, czyli ta epsilon tutaj bis, które znajduje się właśnie w tym wzorze. To jest, to jest wielkość fizyczna, czyli część urojona przenikalności, która odpowiada za straty dielektryczne. Czyli można powiedzieć tak opisowo, że odpowiada za zmianę energii pola elektromagnetycznego w ciepło wewnątrz materiału. Jeżeli chodzi o jednostkę, no to jest ono, ona bezwymiarowa, natomiast no, tutaj jest jeszcze jedna, jedna, jedna taka dość ważna rzecz, że w praktyce generalnie podaje się tak zwaną stratność, czyli tangens, tangens sigma to jest równe epsilon bis przez epsilon prime. I to jest tangens kąta stratności, który charakteryzuje, jak stratny jest, jest de facto dielektryk. No i druga wartość, którą zapisałem tutaj jako V, to jest tak zwana objętość medium, czyli no, co to można, jak, jak to można tutaj opisać? Może ja tutaj kliknę sobie strzałeczkę. Jeżeli chodzi o, o objętość medium, no to jest to, może zapiszę, że V to jest generalnie powierzchnia przekroju poprzecznego, czyli jakiś S razy długość rozchodzenia się pola. Mogę to jakoś X może oznaczę, tak żeby było wiadomo. Czyli co to jest de facto, no, bo trochę za wiele o tym, o tym mówię, zdaję sobie sprawę, natomiast tak po prostu może mniej fizycznie to należy to zrozumieć, że jest to liczba metrów sześciennych dielektryka w, w obszarze po prostu, w którym działa pole, dane pole mikrofalowe. I tak to należy, należy generalnie rozumieć.
Jeżeli chodzi o właśnie medium, czyli objętość medium, no to dlaczego ono jest ważne? No, jest jeszcze w iloczynie z innymi wartościami. Im większa objętość medium, tym większa ilość materii, którą, która pochłania, pochłania mikrofale, co proporcjonalnie de facto zwiększa całkowitą moc strat, czyli szybkość, czyli szybkość podgrzewania. Także jest to bardzo, bardzo warto, ważna wartość, o której, o której proponuję, proponuję pamiętać. Dobra. I to wszystko, jeżeli chodzi o takie fizyczne rzeczy. W mikrofali pojawia się co jakiś czas, może się pojawiać iskrzenie. I co jest tego w ogóle powodem i, i, i czy to jest, czy to jest niebezpieczne? Iskrzenie w kuchence mikrofalowej to jest łuk elektryczny. I on występuje, gdy w kuchence znajdują się metalowe przedmioty o ostrych krawędziach. Czyli jeżeli wstawimy tam widelec na przykład, czy folię, folię aluminiową, to pojawi nam się iskrzenie. E, mm, może pojawić się iskrzenie wtedy, kiedy, kiedy no, będą, będą wewnątrz takie nadpalone płytki mikowe, które będą pochodziły właśnie z osłony falowodu. Jeżeli tak się właśnie stanie, no to dobrze jest taką, taką mikrofalę albo do, oddać do naprawy, albo do przejrzenia przynajmniej, lub też po prostu wymienić, wymienić na nową. Lepiej oczywiście naprawić niż wymienić na nową, natomiast, natomiast to no, powinno nam wygenerować pytanie, czy na pewno jest wszystko dobrze z działaniem tego, tego, tego produktu. Natomiast oczywiście trzeba to zweryfikować, czy tak jest, no bo te, to iskrzenie może pojawić się też w przypadku zabrudzenia tłuszczem na metalowych elementach. To jest nie, rzadko, to nie jest awaria absolutnie żadnej mikrofali wtedy, natomiast trzeba zobaczyć, trzeba dokładnie ją po prostu wtedy, wtedy wymyć, czy dokładnie wymyć te produkty, które, które podgrzewamy, czy pozbyć się tłuszczu, żeby zobaczyć, czy faktycznie ta, ta kuchenka mikrofalowa i to iskrzenie, które, które zaobserwujemy wewnątrz, czy nie jest właśnie spowodowane owym zabrudzeniem tłuszczem, które, które jest na metalowych, na metalowych elementach. Dlaczego tak się w ogóle dzieje? No dlatego, że po prostu metal odbija mikrofale. Czyli jeśli geometria sprzyja koncentracji pola, czyli na przykład jest ostrze czy wąska szczelina, no to mm, można powiedzieć, że no, nie chcę użyć tego słowa, ale jednak tutaj chyba się nie obędzie, czyli lokalne natężenie pola generalnie przekracza wytrzymałości dielektrycznej powietrza.
Co to powoduje? No powoduje to, do, powoduje to przeskok generalnie iskry, czyli powstanie, można powiedzieć w cudzysłowie, łuku elektrycznego. Co, co to w ogóle może spowodować? Bo to nie jest tak, że, że z takim iskrzeniem można sobie realizować dalej i, i używać danej, danej kuchenki mikrofalowej. Lepiej to zweryfikować. Dlaczego? Dlatego, że, że to iskrzenie no, może uszkodzić magnetron, który, tak jak powiedziałem, jest sercem, sercem kuchenki mikrofalowej, ale też może, może uszkodzić inne, inne elementy. I teraz tak, takie zastrzeżenia co do użytkowania samej kuchenki mikrofalowej. Takie pierwsze i moim zdaniem bardzo ważne, bo niestety zdarza się to, szczególnie przy, przy starcie nowej kuchenki. Czy, czy można, czy powinno się uruchamiać kuchenkę bez jedzenia wewnątrz? I od razu powiem, że nie zaleca się tego typu działania. No, dlaczego? No, dlatego, że mikrofale nie są wtedy po prostu pochłaniane przez wodę czy przez żywność, więc yy, która, przez żywność, czyli w żywności znajduje się woda i ona jest pochłaniana, czyli i ona właśnie pochłania, pochłania mikrofale. Wtedy co się dzieje, jeżeli nie ma tej żywności, czyli nie ma wody w środku? No, mikrofale de facto odbijają się wtedy wielokrotnie wewnątrz komory. Co, co, co się wtedy dzieje i do czego to może doprowadzić? No może to doprowadzić do um, przegrzania magnetronu, no bo pracuje bez obciążenia de facto. Więc to jest bardzo, bardzo niebezpieczne działanie dla serca mikrofali. Może, może pojawić się uszkodzenie falowodu, może wypalić się płytka mikowa, która też jest bardzo ważna. To jest ten, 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 taka blaszka. No i, no i może też dojść do zwarcia, a przy tym wtedy do awarii elektroniki. Także zalecam nie, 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 nie włączanie mikrofali bez produktów posiadających wodę, czy wewnątrz, czy, czy samą wodę wewnątrz komory mikrofali. Czego, czego generalnie nie powinno się wkładać do, do mikrofali? No, są takie produkty, których, których podgrzewanie może być ryzykowne, delikatnie mówiąc. Na przykład jajko w skorupce. No, jajko w skorupce no, może wybuchnąć przez wzrost ciśnienia de facto. Także trzeba na to uważać, bo będzie dużo sprzątania. Mogą być gęsto zamknięte pojemniki takim, takim kłopotem, no bo to one też wtedy grożą, grożą eksplozją. Metalowe naczynia, folia aluminiowa równa się iskrzenie, więc nie wkładamy ich do mikrofali.
Wszelkiego rodzaju papryczki czy, czy samo chili, opary mogą, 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 bo będzie się to podgrzewało, więc będą powstawały opary wewnątrz. Jak otworzymy drzwiczki, to, ten, to, to te opary mogą być bardzo intensywne i mogą powodować podrażnienie, podrażnienie narządów węchu, co może spowodować jakieś tam krótkotrwałe, krótkotrwały dyskomfort. Nie wkładamy oczywiście naczyń z cienkiego szkła. Dlaczego? Dlatego, że o dziwo, i to moim zdaniem nie wszyscy wiedzą, czyli na przykład jakiś cienki, czyli kieliszek do podgrzania, nie wiem, jeżeli chcemy podgrzać wino, wino w kieliszku, no to nie robimy tego właśnie w mikrofali w kieliszku, a dobrze jest wziąć do tego jakiś kubek, ponieważ kieliszek istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że przy dużej temperaturze on po prostu pęknie. Nie wkładamy też do mikrofali winogron i owoców z dużą zawartością cukrów. Dlaczego? Dlatego, że to niestety grozi pożarem. One mogą się zapalić. Nie jest to jakieś tam szybkie zjawisko, natomiast istnieje prawdopodobieństwo, że, że mogą, mogą się niestety zapalić, co grozi po prostu pożarem. Jeszcze jedna ważna rzecz, czyli e, mm, oczywiście podczas samego, samego procesu podgrzewania w mikrofali e, widać produkty, widać produkty, mm, które się tam obracają i podgrzewają, ale dobrze jest nie, przez tą szybkę nie patrzeć jakoś intensywnie na te produkty. Można zerkać oczywiście, bo tutaj nie ma, nie ma żadnego zagrożenia, natomiast przy dłużym, przy długim podgrzewaniu produktów dobrze jest po prostu nie, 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 nie patrzeć bezpośrednio do mikrofali, jak mikrofale, jak mikrofale tam po prostu podgrzewają owe, owe produkty. Oczywiście chroni nas siatka w szybce, bo ona fizycznie blokuje promieniowanie o długości fali dwanaście centymetrów przy jednoczesnym przepuszczaniu światła widzialnego. Natomiast musimy pamiętać o tym, że przy, przy, przy jakiejś awarii, czy przy uszkodzeniu, czy przy, przy wypaleniu, nie wiem z jakiego powodu, ale, ale istnieje jakieś prawdopodobieństwo, że ta, ta siatka w szybce będzie, będzie w jakimś stopniu uszkodzona, no to mikrofale mogą się wydostać na, na zewnątrz. A pamiętajmy, że mikrofale oddziaływują na tkanki i one mają charakter niejonizujący, czyli nie uszkadzają D N A, ale podgrzewają tkanki, czyli efekt termiczny może być, może być znaczący. Najbardziej wrażliwa to oczywiście tkanka nerwowa i oczy, no bo soczewka wokół no jest, jest czymś, co nie ma jakiegoś tam efektywnego chłodzenia, więc trzeba uważać na to, żeby jej nie podgrzewać. To zjawisko oczywiście po pierwsze no może zachodzić w mikrofali wtedy, gdy, gdy mikrofale funkcjonują, jest uszkodzona, uszkodzona siatka w szybce, w szybie na drzwiczkach mikrofali, ale też takie zjawisko, zjawisko może niestety być wtedy, kiedy, kiedy spawamy na przykład i, i spojrzymy dość szybko na, na nasz produkt spawania, wtedy tam wydziela się dość duże ciepło, no i to ciepło jest też, uderza, uderza w gałkę oczną, jeżeli nie mamy, jeżeli patrzymy bezpośrednio, bez osłony albo przyrządu specjalnego do tego, albo okularów specjalnych, no i wtedy może dojść do, do oparzenia, do oparzenia e, soczewki wokół. E, Tu musimy jeszcze pamiętać, że receptory bólu i temperatury w ciele, szczególnie na twarzy, one nie zawsze wyczuwają wzrost temperatury lokalnie. E, Czyli może to spowodować jedno, że, że będziemy, że przejdą te mikrofale w jakiś sposób, będziemy się na nie, na nie patrzeć, ale nie odczujemy tego od razu, co, co może spowodować oparzenia. No i to, to co najważniejsze, no ograniczyć należy jak najbardziej to, to patrzenie, no bo długotrwała ekspozycja no, może powodować zaburzenia w układzie nerwowym. To było przed, to, te, takie testy były przeprowadzane na zwierzętach i faktycznie tak, tak wyszło, że jeżeli by były mikrofale, one by były, wychodziłyby poza mikrofale, jeżeli były promieniowanie mikrofalowe, wychodziłyby, wychodziłyby poza kuchenkę mikrofalową, no to, to istnieje, istnieje możliwość zaburzeń, spowodowania zaburzeń w układzie nerwowym.
Tam jest jeszcze, powiem, natomiast nie, nie, tutaj nie, nie weryfikowałem tego, czy, czy faktycznie na, na sto procent tak jest, czyli że, że zwiększa się przepuszczalność bariery krew-mózg. Tak piszą różne źródła, natomiast nie weryfikowałem prawdziwości tej tezy, czy też zjawiska. No i następuje też tak zwany stres oksydacyjny komórek. Czyli jeżeli mielibyśmy to podsumować, no to patrzenie przez szybę w mikrofali w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jest bezpieczne. Oczywiście jeżeli urządzenie jest sprawne, czyli ma też, ma też sprawną ową, ową szybkę, w której jest, w której jest siatka. Natomiast uszkodzona siatka może prowadzić do wycieku promieniowania, a to już jest niebezpieczne dla, dla, dla komórek. No i co? Myślę, że to wszystko. trzydzieści minut, wystarczający czas na film. Jeżeli ktoś będzie potrzebował więcej informacji albo będzie miał jakieś pytania, to zapraszam do umieszczenia ich w komentarzu. Postaram się jak zwykle odpowiedzieć na, na wszystkie i wyjaśnić, jeżeli, jeżeli oczywiście będę znał odpowiedź, to, to ją w komentarzu przekażę. Dzięki serdeczne za dzisiaj i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!